Coś, co dzisiaj najmocniej nas infekuje, coś, co najmocniej nas dezintegruje, coś, co najmocniej na nas wpływa jako ludzi, jako wierzących, ale także poszukujących. Coś, co najmocniej próbuje taką stworzyć wyrwę między, między nami. Z księdza obserwacji, badań, modlitwy, medytacji. Co to jest dzisiaj? Jakie ruchy, jakie, um, jakie bym powiedział, takie inspiracje zewnętrzne powodują, że, że to rozbija nasze rodziny, nasz, nas wewnętrznie, nas mężczyzn, naszą tożsamość, mhm. Szczególnie tu w Polsce.
Natomiast jeżeli chodzi o to, co nam wciąż najbardziej grozi, to spróbuję to powiedzieć w odniesieniu takim do, do, do Polski, ewentualnie szerzej troszeczkę do Europy, bo możemy ten wątek też podejmować bardziej globalnie i to będą inne zagrożenia na innych kontynentach. Natomiast jeśli chodzi o ten nasz świat, taki bardziej cywilizowany nasz, powiedzmy, europejski, to taką diagnozę bardzo trafną postawił Jan Paweł drugi w swojej adhortacji Ecclesia in Europa. Między innymi pisał tam o tym, że jesteśmy świadkami pokusy rozpaczy, utraty nadziei. Czym to się przejawia? Czy jakie są też przyczyny tego? To jest między innymi tak zwana milcząca apostazja człowieka sytego, który żyje tak, jakby Bóg nie istniał.